Jo, cześć, siemano, ja jestem Soliku TV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy jedną gierkę. Nabierzemy jeszcze sobie nagrody. Się nowy skin pojawił, ale mi się nie podoba za bardzo. Do Bibi. No i teraz wam taki mały timelapse z gierki zrobię, więc widzimy się w gierce. Albo w sumie zrobimy jednym ciągiem, ale po prostu zrobię tam podczas tego cięcie jakieś. No i będzie teraz timelapsik. To słyszymy się po timelapsie. Jak widzicie, gierka za bardzo nie siadła. No, więc to było na tyle dzisiejszego odcinka, taki króciutki, ale jest. Do zobaczenia, na razka.